I witamy ponownie. Próbujemy. Na razie zero deaths, zero deaths. Kurczę, jest dobrze. Uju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 , jak mi zrobił. Uuu, chyba miałem więcej farta niż ogarnięcia. On takie pchnięcie jeszcze, ale on macha tym. Witching Urn. Nie mam pojęcia, co to są za itemy. Nie wiem, czy będę poświęcał czas na to, żeby to zgłębić. Open. Chyba jeszcze bym pochodził sobie tutaj, jeżeli jest gdzie. Chyba nie ma. Nie ma gdzie. Ja se łyknę tego life gema. Bonfire! Nice. Nie mam pojęcia, jak się expi w tej grze. To jest Attune spells, no spells. No item box nie. Travel, to pewnie się mogę wrócić po prostu. No to tylko pewnie to też za jakiś hajs. Burn, to pewnie duszę popalić, bo wiem, że takie coś można robić. Uuu, zejście na dół jest i tu po schodkach. Idziemy po schodkach, of course. Ja nie lubię ciemnych piwnic, kurwa. O, nikogo za rogiem? Open the door, it's locked. No to weź z buta tam, chłopie, wiedź. Nie ma, może jakaś tu ukryta ściana. A właśnie, co jest kolejna rzecz? Nie wiem, dalej nie mogę grać online, bo dalej mu internet powiedział, że sobie dzisiaj nie pograsz online. Bo nie? Czy to jest NPC? O! A co masz na pogonkę? O, coś tak kurwa podejrzanie gadasz. Co to daje? Traveling Merchant Codes. No uuu. Jakieś noże, jakiś klucz. A, Blacksmith, Majula. Czy to jest dobre? Czy ja to powinienem kupić? Chyba zdecyduję się na zakup tego. Gemy. Magic Damage, petarda. A to co jest w ogóle tutaj? Aha, spele. No to zobaczymy. Na razie sobie kupię ze dwa takie. O, na więcej mnie nie stać. Czy mogłem kupić broń? Chyba nie. Koniecznie była taka potrzeba na ten moment. Leave. Spoko. Aha, tutaj to, że jakby... Poza tym nie wiem, na ile jest sens kisić duszę w tej grze, bo jakby to jest <clears throat> w sumie fajne, ale zajebiście męczące, jeszcze duszę się gubi, musi po nie wracać człowiek. Ty nie wyglądasz, jakbyś nie żył, kolego.
Bo żyjesz, ale coś tak. O kurde, Felek, co to za gentleman? O, jeszcze mnie jebnął i tak. Ua, ten blok to jest. No dobra, tyle, że w miarę ściekasz, chłopcze. A, i ćknięcie. Ale no, nieprzyjemny pan. Oj, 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 tam się coś pali. Co to jest? Coś na mnie czeka? Nie, co to jest? O nie, czeka na mnie. Fucking shit. Kurwa mać, muszę się nauczyć tego kontrowania, podejrzewam. Nie, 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 nie. No i tak, kurczę, wolno się regam. U! To mnie zaskoczyły chłopaki. Ale jestem downem. Oh no. Country Axe. Zjem tego kamyka. Skąd on przyszedł? Stąd jakoś. Co tu się od Janie Pawla? Czy ja dobrze idę? Tu mogę zeskoczyć. Zajebisty skok. Ale zwieńczony sukcesem. Plecy też mnie strzelają. Tutaj z każdej strony mnie strzelają. Co to ma znaczyć? Ten się nie zagrował na szczęście. Co? Jak on poleciał w ogóle? Stąd mnie też coś strzela? Nie. To mogę iść. I tam mogę iść. Kurczę, ile to jest możliwości? Idę tędy na razie. Fuck, ale bez sensu go zagrowałem. Już mogłem jakoś inaczej go podejść. On pewnie ma duży zasięg z tego. Ojejku, ojejku, ojejku. Przez tą tarczę niewiele daje się damage'a. I w plery, parówo. I ciach, ciach, ciach. Dobrze. Teraz, <clears throat> gdzie ja dojdę? Idąc tam. Do niego nie dojdę, no nie wiem jak. Muszę tędy. Oh yeah. On to też jest łucznik jednak, dobrze kminiłem. Bo to przeżyję? No raczej powinienem, dobrze. Wchodzę na mur. Chcę dojechać na tego łucznika. W ogóle postać wzorowałem na Super Saiyaninie poziomu drugiego, tylko nie mogłem takich super stojących włosów zrobić, a poza tym pod kaskiem super stojące włosy to średni biznes. Bo oczka też mam takie jak Super Saiyanin, ładne. No i dobra, i tu sobie mogę zejść tam i wrócić z powrotem. No, w sumie why not? Dobrze, sprawnie to poszło, wydaje mi się. Bo nie padliśmy. Ale skoczył wariat.
Nie wiem, gdzie teraz wchodzę. Dziwne dźwięki, co to za chamstwo było? Co to było za skurwysyństwo? No i co? I łykam chyba S... Nie, spróbujmy live game'em jeszcze się podchylać. Słyszałem, że coś się dzieje, ale się, kurczę, tego nie spodziewałem, że mnie zmiażdży wielgachny kamień. To za gienek.
Oh, I'm sorry.
<gasps>
I was just
Lunatykowałeś, chłopie. Czekaj, moment. Zamknij mordę na chwilę. Zaraz tam sobie pogadamy, chłopie, co ty tam odpierdalałeś. I cyk, i pyk. Dobrze, fart. Herb. Uj, trzy, nie wiem, nie mam pojęcia, co to jest. Co?
My cartographer. Well, when I first came to it was a curse? But I do know one thing for certain. This land, Drangleic. Have you seen the jeweler? I've made it my temporary. Inside the. Yeah, wait. Then what?
Okej, nie wiem, czy chce mi się klikać więcej razy dialog z nim. Aha, ale to nie tu miałem iść, czyli wyrwałem tym kamieniem na darmo, tak? Gra mi ewidentnie sugeruje, hopy, ogarniesz. A ja mówię, no nie ogarnę. Wracamy Fort Piechta, może ten kamień coś tu rozbił. Bo coś tu rozbił, moment, sprawdźmy to. Ujujujujujujuju, widzę ten kamień na dole. Raczej niechętnie na razie, jeszcze mam za dużo do zwiedzania, żeby tam skoczyć. Z tego co wiem, postać w tej grze nie potrafi pływać, nasz główny bohater. To też nie próbuję wskoczyć do wody. To mogę wejść? Jakoś się da? Coś, kurw. Moment. No nie umiem, nawet gdybym chciał. Hop. Trochę się zgubiłem, bo coś do mnie strzela. Czort wie skąd, ale coś strzeliło chyba. O, proszę, witamy pana. Spróbuję go skontrować. Zajebiście mi to kontrowanie wychodzi. Jestem mistrzem świata w kontrowaniu. Otwarte? Zamknięte.
Ten typ tam nie stał w ogóle. Nie było bankowo. Co pan masz? Dusza, dobrze. O ty kurcze pało! Tamte to wstawały, jak się podeszło, a te wstają, jak im się chce. Stwierdził, a niech se zlutuje, niech ma tą nadzieję, że coś... Kurwo! Dobrze, leżysz, kwiczysz. No chyba już powinienem wymienić ten miecz, no, ale nie na to. To wymieńmy na to, na to. A nie, to na to. Też będzie gitara. No czyli tu musi być otwarte. <clears throat> A nie, czyli wszystkie drogi prowadzą donikąd. No tutaj widać, że coś się dziać będzie. Tylko pewnie się jakoś muszę tu dostać, coś odblokować. Aha, bo... O, aha, to jak ja tu wszedłem? Aha, tędy, dobra. A nie, no tam są jakieś drzwi, coś, kurczę, ten. O nie, muszę iść w tą piwnicę śmierdzącą. Bonfire? Nie byłem w tej piwnicy, to gdzie mam iść? Co się dzieje? Tutaj coś? Tutaj wiem, że jest mob. Tego idę go od razu ubić. Dobrze, pyk, cia. Krótszy o głowę. Natomiast nie wiem, gdzie mam. I chyba to pójdę. Nie odpalałem bonfire'a z tego względu, żeby się nie respiły moby. <gasps> Jakoś to się da go zaatakować tak z góry? Tak. To zajebiście nie wyszło. Oh no, oh no, oh no, ale mnie mną wstrząsło. Oh no, oh no. Oh no. O, drabina jest. Jeszcze kawałek podejmę próbę. Sprawdzę, czy jakimś cudem kamerka z telefonu się... Oh no, czyżby mój lód był tam na dole? Mhm. Podejrzewam, że tak jest. O, i patrzcie, kawałek maksymalnego HP mi spadł. Za każdym... I będę brzydszy fest. Au, au. No to takie dźgnięcie nie najgorsze. O, widzicie? Już w pizdu. Super Saiyanin. Że polecam. O nie, tu jest ludzik, dobrze. Plunging attack.
Ajajaj. Moment, bo się zmęczyłem. Chłopie, daj mi spokój. Trochę boję, że gdzieś tam A, jak trzymam gardę, to się ledwo ten regeneruje. Ten jest leszczem, chłop. Retrieval. Ale było tu trzech. Skąd ten trzeci się wyczarował? Słyszę coś? Skąd on się wziął? No było trzech, czy mam downa? Jestem przekonany, że było trzech. A, stąd przyszedłem. Dobra, czaję. Co tu mi tu wejść? Około będzie leciał. Not good. Paweł Jumper, to jest on. Human Effigy, okej. Wygląda jak sekret. Niestety nie. Łamałem tylko miecz. Aha, tu jest... Mogę zeskoczyć tu albo zejść po drabie. Pizdu, i tak będzie lipa. Uj, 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 uj. Uj, uj, uj. A ten down co? Gdzie on leci? Co on kombinuje? Co ty kombinujesz? <laughs> Nie tu, nie tu, nie tu target, tu target. Czyli tam są chłopaki. Ale troszkę z dupki, że mi tak zmienia. Ten jak stwierdził, że on postoi, on to rozchodzi. To co tu przed chwilą dostał w cięgi, on to musi rozchodzić. Nie wiem, o czym chciałem powiedzieć, zapomniałem już. A, że tak target z dup skacze. No, się poruszył. No, to jest męczące, bo niechcący mogłem zdechnąć, przez to, że mi się target zmienił. Oh no. Tam są jakieś inne przeciwniki. To chyba pokażę w następnym spotkaniu. Także dzięki za dzisiaj. Elko.